Smarujesz buzię kremem? No, będziesz ładnie wyglądać. Nie, nie, pędzelkiem lepiej nie. Rączką, paluszkiem się smaruje. Pędzelek nie jest do smarowania.
Nie ma?
Nie jest. No ja widzę, że jeszcze jest. A rozsmarowałeś sobie na buzi? No jest w środku biały krem. Rozsmaruj dobrze, żebyś nie miał białych placów.
Ja to biały.
No właśnie, trzeba dobrze rozsmarować rączką na całej buzi. No, a drugi policzek też, bo ty tylko jeden policzek smarujesz. A drugi drugi policzek też trzeba posmarować i czoło też. Na czole nie ma kremu. Mhm. Bardzo dobrze. A może potrzebujesz lusterko? Może potrzebujesz lusterko? <laughs> Jak tam dobrze? Nie, lusterka proszę nie smarować, buzię tylko kremem. Włosy nie, do włosów to odżywka jest, to już kiedyś używałeś odżywki.
To moc.
Już posmarowany? Zobacz, w lusterku masz nieroztarty krem jeszcze na policzku. No, nieroztarty krem. Na policzku sobie rozsmaruj, żeby się wchłonął.
Mama.
Nie ma? Już wszystko zużyte. Dobra.
Jeszcze.